Jedziemy na wizytę do pana vaginologa. Bajaj! Mam bardzo dobre wiadomości! I patrząc do mojej książki. Gdzie jesteś? Robaczku, ty lubaczku, ty hasaczu pospolitusie, ty. Ty słodziaku, ty. Hej, hi, hello, wspaniali. Mam nadzieję, że u was wszystko dobrze. Dzisiaj mamy 1 listopada. Jesteśmy w połowie, nie wiem, co to miało być. W połowie jesteśmy zebrani i dzisiaj jedziemy do mnie na wioskę pozałatwiać kilka rzeczy przy okazji też. Zjedliśmy już śniadanie gdzieś koło godziny 6. Jest 10, więc kończymy się zbierać i będziemy jechać. Pojedziemy też odwiedzić moją babcię na cmentarzu, w sensie jej grób. Jesteśmy w tygodniu 17. Zauważyłam kolejną rzecz, że strasznie nieprzyjemnie pachnie mi z ust coraz częściej. Nie wiem, skąd się to bierze, a jem mega malutkie posiłki, tylko dosyć często. Ale możliwe, że właśnie przez to, że jestem głodna częściej, więc jakby nieprzyjemniej mi pachnie. Only belly is growing. Też wczoraj robiłam placek z dyni i przepis do niego już jest na YouTubie. Dam wam link do niego, jakbyście mieli ochotę sobie go zrobić, bo wyszedł całkiem fajnie i jest też z ograniczoną ilością kalorii, więc dam link do tego przepisu i też tam jest cały filmik, jak krok po kroku robię wszystkie elementy. Link do tego filmiku zamieszczę wam poniżej. Połówkę tego ciasta teraz spakuję i zabiorę do mamy, a drugą połówkę zostawimy tutaj. Ready! Ten kombinezon jest najlepszym zakupem póki co ciążowym, bo chodzę w nim non-stop. Wspaniali! Nie mam pojęcia, kiedy ostatnim razem miałam w ręku kamerkę, chyba było to jakiś czas temu, ale jedziemy na wizytę do pana vaginologa, ginekologa i zobaczymy co i jak. To jest już trzecia czy czwarta wizyta. O tego są. Oj, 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 oj.
Bajaj! Mam bardzo dobre wiadomości. A mi żyła wyszła.
Normalne.
No jak? Moja cytologia jest dobra, to jest normalna wiadomość. Czekałam na to, nie dość, że mi ostatnim razem przecież...
To mówiłaś do kamery ostatnio, że masz cytologię nie taką, nie w porządku?
Nie, ostatnim razem mówiłam, że nie zrobili mi cytologii, bo mi zrobili biocenozę pochwy przez pomyłkę. No ale miałam przy okazji zrobioną biocenozę pochwy. Cytologia mi wyszła dobrze. Krew jest ok, mocz jest ok. Te testy prenatalne mi też pan doktor sprawdził. Z naciskiem na to, żebyśmy też zrobili kolejne testy prenatalne. Chociaż to są chyba tylko badania USG drugiego trymestru, na co jedziemy 15 listopada. Dzisiaj rano zdążyłam poćwiczyć, wykąpałam się, nasmarowałam i brzuszek, i piersi, i też całe ciało poza tym. I też od dzisiaj zaczynam stosować oliwkę, to jest zwykła oliwka dla dzieci, żeby dodatkowo się nauliwić. Mam nadzieję, że nie będę miała żadnych rozstępów później. Taki też jest cel tego. Waga pokazała mi 62,9, to jest troszkę niżej w porównaniu do 2 tygodni temu. 2 tygodnie temu miałam 63,4 na tej samej wadze, ale cały czas jestem mniej więcej w tych samych regionach. Co będzie ważniejsze, to po prostu talia. Przede wszystkim talia slash brzuszek. I założę ten sam strój, który miałam też ubrany. Nie pamiętam już w którym tygodniu ciąży, ale też będzie fajnie właśnie do porównania. Chyba w 8 tygodniu ciąży. Teraz one dopiero na mnie pasują. <laughs> Oh my god. <laughs> Oh god. Brzuszek 80, czyli dokładnie tyle samo co w zeszłym tygodniu. Biodra 102,5, więc pół centymetra więcej. I biust 88 centymetr więcej niż w zeszłym tygodniu. Tydzień 17 to jest ostatni tydzień czwartego miesiąca. I patrząc do mojej książki, <laughs> to jest przykład mojej ciamajdowatości w ostatnich tygodniach. W książce W oczekiwaniu na dziecko. Tydzień 17 mówi nam, że dziecko jest wielkości naszej dłoni i nadal jest mierzone właśnie od głowy do pośladków, ma około 13 cm. A moja dłoń chyba nie ma 13 cm. Jakiej dłoni? Bo ja nie mam na pewno dużych dłoni, a moja dłoń ma 16 cm. Ale okej, wszystko mówimy przypuszczalnie i przykładowo tylko. Waży 140 gramów. Zaczyna się formować tkanka tłuszczowa, ale dziecko jest na tyle chude, że jego skóra nadal jest praktycznie przeźroczysta. I w tym tygodniu dziecko praktykuje przede wszystkim ssanie i połykanie.
Czyli jakby dwie bardzo ważne rzeczy przygotowujące je do porodu, do życia po prostu na zewnątrz, żeby być przygotowany na pierwszy łyk wyssany z piersi. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o tydzień 17. Morning. Sunshine. Dzień dobry. Wróciliśmy już z powrotem. Mamy nowe, świeże rzeczy w lodówce, więc można było coś fajnego zrobić. I oczywiście nie mogłam zdecydować się na jedno, więc mam tosta z humusem klasycznym. Klasyczny humus jest po prostu najlepszy. Z plasterkami szyneczki, pomidorkiem i cebulką na górze. Tu mam tosta z jajkami, z jajecznicą, z pomidorkiem i cebulką również. A ten jest mega specjalny, bo jest na słodko. Tost z tym spreadem takim ciasteczkowym z ciasteczek korzennych. To jest po prostu, smakuje jak milion dolców. Ten spread, to masło ciasteczkowe jest tak pyszne, że jakbym mogła, to w przyszłym życiu chciałabym się urodzić jako masło ciasteczkowe. Dopijam sobie moją herbatkę w kubku z kawy, ale uwielbiam ten kubek po prostu na tyle, że non stop z niego piję. Na kawusie raz dziennie sobie pozwalam, ale to i tak się zdarza od czasu do czasu. Jakoś przestałam mieć aż taką potrzebę i taką ochotę, żeby ją pić, ale jestem herbaciarą totalną, więc tak też się dzieje. Siedzę na mojej piłeczce kochanej, więc z notatnikiem <laughs> pomiędzy nogami, dlatego tak się bujam. Ale kończę sobie moją herbatkę, idę postawić pranie i zabieram się za dalszą część edytowania. Łyczek, bo chciałam się z Wami pożegnać w tym vlogu z 17 tygodnia. Zaraz zjadę z tej piłki normalnie. Dziękując Wam za czas spędzony ze mną. Jeżeli jesteś tutaj nowy, a tematyka ciążowa, bo to jest po prostu w tym momencie w moim życiu, fitnessowa, bo to na pewno będzie się znajdować po ciąży w moim życiu, jak również oczywiście życie i bycie mamą i rodzina i tak dalej, i tak dalej, aż po prostu dalej nie wierzę w to, co mówię. Ale jeżeli taka tematyka Cię interesuje, również jeżeli masz ochotę poćwiczyć, przepraszam, jak jesteś w ciąży, ale oczywiście nie musisz być w ciąży, żeby ze mną ćwiczyć, to zapraszam Cię również na inne moje filmiki, całą serię z ćwiczeniami będę zamieszczać za każdym razem w opisie poniżej. Więc jeżeli jesteś tutaj nowy, to zapraszam Cię do subskrypcji do mojego kanału, zapraszam Cię do włączenia dzwoneczka, który powiadomi Cię o nowych filmikach. A moi kochani, powracający wspaniali, pamiętajcie jak zawsze o łapce w górze, bo to wspiera mój kanał, żeby się po prostu rozwijał. I tak jest Was coraz więcej, więc do każdego z Was z osobna. Życzę Wam cudownego dnia, wschodu lub zachodu słońca i do zobaczenia w kolejnym 18 tygodniu. Pa, kochani wspaniali!